Myślę, że brakło nam trochę takiego piłkarskiego cwaniactwa, yy, takiego grania, ale w większości jest to młody zespół, także oni też dopiero gdzieś tam ci, co wchodzą, yy, zaczynają się uczyć tego grania, więc, więc to jest dobra lekcja, że tak powiem, na przyszłość. Yy, no trudno, przegraliśmy w końcu, kiedyś musiał nastąpić, przyjechał lider, yy, przegraliśmy mecz u siebie, nic, gramy dalej.
Tutaj też y, kibice mówili też, że trochę zastrzeżenia mają do pracy sędziów. Czy pan również dyskutuje z tym, czy nie?
A co do pracy nie będę, yy, co do pracy sędziów nie będę się tutaj odnosił, powiem, oni mają swoją pracę, ja mam swoją pracę, ja się staram skupiać na swojej pracy. Ocenę pracy trójki sędziowskiej zostawię sobie.
No nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj, żeby zdobyć ten komplet punktów, bo tylko to nas interesowało. Od początku mieliśmy plan na ten, na ten mecz, konsekwentnie go realizowaliśmy. W pierwszej połowie zero zero brakowało tych sytuacji bramkowych, w drugiej połowie już tutaj Wieruszów się bardziej otworzył, podszedł troszeczkę wyżej, stworzyły nam się przestrzenie do tego, że mogliśmy te sytuacje stwarzać. No i dwie strzelone bramki, super, gratulacje dla całej drużyny, bo zostawili kawał zdrowia tutaj na boisku.
Wygracie pod czwartą ligę, czy to są teraz takie plany bez planów, można powiedzieć?
Gramy o pierwsze miejsce.
A awans?
Gramy o pierwsze miejsce.